Oto parówka, która żyje w swoim naturalnym środowisku, czyli w, w kuchni, gdzie ma dostatek jedzenia. Parówka ta zwana jest karmelkiem i przezywana Garfieldem. <coughs> Przepraszam. Parówka ta jest też bardzo spokojna, choć czasami chodzi na pole walki z bułką od hot doga. Czasami parówka też mm, um, musi sobie uciąć drzemkę, a też czasami parówka jest bardzo rozbawiona. Ale parówka najbardziej nie lubi i też nigdy tego nie robiła, czyli brała kąpieli w y, garnku. Parówka ta jest żywa i nie, z niewiadomego powodu ma wąsy. Naukowcy jeszcze badają, dlaczego ma wąsy. Czasami przybiera pozycję foki. Taką, że ma tutaj ogon, łapy i pyszczek, którym, którym bym chciała mnie zabić. Zaraz pokażemy, jak nasza parówka w swoim naturalnym środowisku się bawi. Parówka jest już gotowa do zabawy. Ale żeby chciała się bawić, trzeba ją na, na samym początku rozgniewać albo rozbawić. Parówka przechwytuje patyk. Bawi się tak jak szczy, tak jak piesek, bo koty, bo koty nie aportują, ale w sumie aportowanie i zabawa to coś innego. Nieważne. Parówka też mm, nie lubi, gdy ją się dotyka po brzuszku. Parówka z niewiadomego powodu chodzi na czterech nogach. Pewnie dlatego, że to jest parówka. A parówki są proste, nie tak jak ludzie, którzy mogą się zginać. Na chwilę zostawiam was z, karm- z parówką. Parówka bardzo lubi jadać mięso typu szynka. Daje jej właśnie naturalne jedzenie.
Zwane szynką.